Cześć, tu Szymon ze szkoła wygrywania kropka p l, popraw jakość życia. Jest wiele książek z tematyki jak zostać milionerem. Większość była napisana przez ludzi, którzy milionerami zostali dzięki sprzedaży książek z tej tematyki. Felix Dennis jest inną osobą. Felix Dennis był magnatem mediowym i publikował magazyny. Zarobił na tym setki milionów dolarów, a sam w książce pisał, że nie jest w stanie policzyć swoich pieniędzy, że jego majątek wynosi coś pomiędzy czterysta a dziewięćset milionów dolarów. No i napisał tą genialną książkę. I ta książka ma jedną ciekawą rzecz. Czytasz ją, myślisz coś w stylu, no okej, spoko, wartościowe i logiczne rzeczy. I zapominasz o tej książce na kilka lat. Wracasz do niej, czytasz ją jeszcze raz i widzisz, że właściwie w swoich biznesach wdrożyłeś wszystkie zasady, które on przedstawiał. Przejdźmy więc przez moje podsumowanie tego, co Felix Dennis przekazał innym ze swoich umiejętności zdobywania i utrzymania bogactwa. Szanse na to, że będziesz bogatym. Jest jeden problem z byciem bogatym. Wielu ludzi myśli, że każdy może być bogatym. A jest to nieprawda. Nie każdy może być. Ale każdy może tego pragnąć. Jako dowód Felix Dennis daje statystyki, które jasno mówią, ile jest ludzi bogatych w danym kraju i jakie masz prawdopodobieństwo do nich dołączyć. Liczba jest ułamkiem z kilkoma miejscami po przecinku. Autor wyliczył na podstawie Wielkiej Brytanii, bo jest Brytyjczykiem, więc wrzucam tą liczbę, którą on podał, na ekran. Dlatego, aby być bogatym, to musisz się zdrowo postarać i musisz się wyróżnić, a przede wszystkim musisz tego pragnąć za wszelką cenę. Autor wyróżnił kilka zasad, które niszczą bogactwo. Jeśli pracujesz dla kogoś, to nigdy nie będziesz bogatym. Jeśli nie jesteś gotowy na upadki, czasami publiczne i katastrofalne, masz nikłe szanse zostać bogatym. Jeśli przejmujesz się tym, co pomyśli o tobie ktokolwiek, nigdy nie będziesz bogatym. Jeśli nie jesteś w stanie znieść myśli o tym, że podczas twojej podróży do bogactwa najbliżsi będą się o ciebie martwić, nigdy nie będziesz bogatym. Jeśli boisz się tego, że pogoń za bogactwem zniszczy twój artystyczny talent, nigdy nie będziesz bogatym. Choć w tym przypadku strach jest uzasadniony. Jeśli nie jesteś gotowy pracować dłużej od wszystkich, których znasz, nigdy nie będziesz bogatym. Jeśli nie jesteś w stanie przekonać siebie, że zasługujesz na bogactwo, nigdy nie będziesz bogatym. Jeśli nie jesteś w stanie przekonać samego siebie, że jesteś wystarczająco dobrym, by być bogatym, nigdy nie będziesz bogatym. Jeśli podróży do bogactwa nie potraktujesz jako gry intelektualnej, nigdy nie będziesz bogatym. Jeśli nie jesteś w stanie stawić czoła strachowi przed porażką, nigdy nie będziesz bogatym. Więc, jeśli chcesz być bogatym, to musisz pójść mniej utartymi szlakami zawodowymi. Pamiętaj o tym ułamku szans. Większość idzie na etat. Ty musisz iść inną drogą. Pracować ciężej niż wszyscy, których znasz. Być gotowym na to, że zniszczysz swoje relacje z bliskimi. Olewać to, co myślą o tobie przyjaciele i znajomi. Być gotowym na stratę wszystkiego, co masz. Nie bać się publicznego ośmieszenia. Być na tyle pewnym siebie, żeby traktować robienie pieniędzy jako grę intelektualną, a nie jak sprawę życia i śmierci. Autor zaznaczył też, że im więcej zarabiasz na etacie, bo jesteś sprytny, utalentowany i dobrze wykształcony, tym twoja szansa na bycie super bogatym staje się mniejsza, ponieważ cały czas z tyłu głowy towarzyszy ci strach przed utratą. I po tym fajnym wstępie przejdźmy przez mięso książki, choć moim zdaniem ten wstęp jest ważniejszy. Całe streszczenie podzieliłem na dwie sekcje, czyli na prowadzenie firmy i mentalne prowadzenie siebie. Przejdźmy najpierw przez prowadzenie firmy i podpunkty z tym związane. Prowadzenie firmy. Pomysły nie są najważniejsze. Jest to kolejna już osoba ze świata biznesu, która mówi o tym, że pomysły są nie za dużo warte. Najważniejsze jest to, jak daną rzecz wykonasz. Prawidłowa realizacja pomysłu bije na głowę to, czy pomysł jest dobry za każdym razem. Świetnych pomysłów jest masa, dopiero wtedy, gdy połączysz świetny pomysł z ponadprzeciętną realizacją, wtedy wyniki zaczynają rosnąć wykładniczo. Widziałem fajną grafikę, która była wyliczeniami i tą grafikę stworzył Derek Sivers, człowiek, który w dziewięćdziesiątym siódmym roku założył sklep internetowy z płytami C D, gdzie w piku miał obrotu coś ponad sto milionów dolarów. I spójrzcie na te wyliczenia. Wrzucam je właśnie na ekran. Pomysł z realizacją się ładnie mnoży i nawet taki słaby pomysł z znakomitą realizacją może przynieść dziesięć milionów dolarów zysku. Kapitał. Wielu ludzi próbuje wystartować z firmą w sposób taki, że buduje startup, zbiera inwestorów za część udziałów i startuje z firmą. Jak firma się udaje, to inwestorzy są bogaci i ty też jesteś bogaty. I wszyscy są happy.
Felix jednak zauważa, że ta droga nie jest najlepsza. O wiele lepszą drogą, ale również cięższą, do superbogactwa jest posiadanie sto procent udziałów firmy i finansowanie firmy z zysków samemu. Felix Dennis mówi, że na początku lepiej jest finansować firmę z zysków i płacić sobie prywatnie tylko na jedzenie. Uczy to ucinania kosztów do minimum i wymusza na firmie sprawne funkcjonowanie. A co najważniejsze, daje niezależność i wykładniczo zwiększa zysk z firmy, ponieważ jesteś jej właścicielem. Jak sam Felix Dennis zauważył i powiedział, w wyścigu do bogactwa znaczenie ma tylko to, co posiadasz. Wybieraj rynki, w których są pieniądze. Na drodze do bogactwa jest jedno zasadnicze pytanie. Gdzie są pieniądze? Autor zaleca znaleźć miejsce, gdzie są pieniądze i nie ma zbyt dużej konkurencji, bo miejsca, gdzie są pieniądze i jest konkurencja, przebić się będzie bardzo ciężko. I autor dał fajną metaforę do gór. Poziom zarobków w danej niszy jest jak góra. Na szczycie jest najmniej miejsca i ci, co na nim są, niechętnie się przesuwają, żebyś usiadł obok nich. Dlatego w drodze do bogactwa trzeba szukać rynków, które nie są oblegane i pozwalają na wysokie zarobki w przyszłości. Trzeba szukać nieodwiedzanych gór, które będą popularne właśnie w przyszłości i rozgościć się na szczycie. A najlepiej, jeśli ta nieodwiedzana góra jest twoją pasją. Swoją drogą, jeśli nie masz pojęcia, jak znaleźć swoją pasję, to zapraszam do mojego kursu Znajdź swoją pasję, link w opisie. Zatrudniaj mądrzejszych od siebie. Kolejna rzecz, która jest wspominana przez większość ludzi. Jeśli masz kogoś zatrudniać w swojej firmie, to zatrudniaj super gwiazdy. Zatrudniaj ludzi, którzy są najlepsi. Ludzi, którzy są mądrzejsi od ciebie. Ludzi, którzy przeważnie mają rację w konfrontacji z tobą. Bo nie jesteś w biznesie mania racji. Jesteś w biznesie zarabiania pieniędzy. I w bogactwie nie chodzi o to, żebyś był mądrzejszy. Chodzi o to, żebyś był bogatszy. Sprzedawaj, zanim będziesz musiał. Jest to bardzo ważna rada. Wielu ludzi, którzy stworzyło firmę od zera i jest jej stuprocentowym udziałowcem, wpada w problem, który polega na tym, że zostają z tym dzieckiem do końca swojego życia. A w każdej firmie nadchodzi moment, gdy pojawia się ktoś chętny do zakupu i jest gotowy zapłacić sumę, która oznacza spokojną emeryturę dla właściciela. No i Felix Dennis przestrzega. Sprzedawaj. Sprzedawaj i się nie zastanawiaj. Zakładałeś firmę nie po to, aby być właścicielem firmy. Zakładałeś firmę po to, aby być bogatym. Gdy masz opcję zostać bogatym bez konieczności pracowania, to bierzesz tą opcję.
Chyba że chcesz do końca swoich dni być pracownikiem z olbrzymią wypłatą. Płać swoje podatki. Autor przestrzega przed tym, że osoba, która nie płaci podatku lub unika ich płacenia, prędzej czy później natrafi na sytuację, gdzie zostanie nakryta. I w takiej sytuacji może iść do więzienia. Jeśli chcesz być bogatym, to bądź, ale dąż do bogactwa na wszystkie legalne sposoby. Każdy sposób, który nie jest legalny, to droga do więzienia i szybkiego zakończenia kariery. Dywersyfikuj swoje źródła dochodu. Kolejna rzecz, o której powtarzają wszyscy, ale to dosłownie wszyscy. W swojej podróży biznesowej trzeba dywersyfikować swoje źródła dochodu. Tak szybko jak pierwsze źródło dochodu zaczyna w miarę samo funkcjonować. Należy budować kolejne. Kropka. No i to było na tyle, jeśli chodzi o prowadzenie firmy. Przejdźmy przez prowadzenie siebie. Wytrwałość. Wytrwałość w działaniu jest pierwszą, lecz nie najważniejszą rzeczą, jaką autor podkreśla. Jednak zaznacza jedną rzecz. Wytrwałość tak, upartość nie. W momencie, gdy wszystkie znaki na niebie pokazują, że nie warto czegoś robić, to nie oznacza, że nie warto. W momencie, gdy projekt nie wychodzi, to warto się wycofać, ale warto dalej wytrwale dążyć do celu na inny sposób. Próbować szukając innej drogi do celu. Wiara w siebie. Wiara w siebie jest według autora najważniejszą cechą osoby, która dąży do bogactwa. Oddajmy na chwilę mu głos. Bez wiary w siebie wszystko jest niemożliwe. Z wiarą w siebie nie ma rzeczy niemożliwych. Jeśli chcesz być bogatym, to musisz na to ciężko pracować, ale musisz też wierzyć w to, że ci się uda. Jest to jedyna osłona przed wszystkimi problemami z mindsetem, jakie pojawią się po drodze do bogactwa. Zaufanie do swoich instynktów. Autor podkreśla jedną rzecz. Największe pieniądze zarabiał na projektach, które mało kto wierzył, wydawały się niezgodne ze sztuką oraz wszyscy doradcy je krytykowali. Jednak te projekty miały jedną rzecz. Miały przeczucie Felixa, że zarobi na nich kupę kasy. Dlatego autor podkreśla fakt, że jeśli takie przeczucie wręcz bije ci po oczach w przypadku jakiegoś projektu, to nie zastanawiaj się, tylko działaj. Oczywiście ten instynkt według autora buduje się latami, ale jak już go zbudujesz, to słuchaj się go zawsze i wszędzie. Podejście do szczęścia. Szczęście istnieje. Szczęście jest potrzebne w życiu i autor uważa, że szczęście sprzyja przygotowanym. Dlatego bądź odważny i działaj, ale nie licz na szczęście, nie narzekaj, że nie masz szczęścia. Trzeba po prostu pracować ciężko, liczyć, że szczęście kiedyś nadejdzie. A jak nadejdzie, to będziesz na nie przygotowany.
Deleguj wszystko. Oddelegowywanie wszystkiego jest niemożliwe, albo przynajmniej jest bardzo ciężkie. I Felix Dennis potwierdza, że delegowanie jest ważne, jest bardzo przyjemne i daje czas na skupianie się na kolejnych rzeczach. I autor zauważa też jedną rzecz, którą mało kto opisuje przy delegowaniu. Jest nią fakt, że wielu ludzi szuka pozycji w swoim życiu, a poczucie pozycji daje wyraźne bycie nad kimś. A jak coś komuś delegujesz, to jesteś nad tą osobą i ta pozycja naturalnie się buduje. Intencyjność. Na sam koniec najważniejsza kwestia, jaką podkreśla Felix Dennis. A jest nią fakt, że po coś to wszystko robisz. Za wszystkim, co robisz, kryje się intencja. Coś chcesz mieć, na przykład chcesz mieć jakiś poziom majątku. I pamiętaj o tym, po co to robisz. Podejmij decyzję, że na przykład ja, Jan Kowalski, chcę być bogatym i zrobię wszystko w tym celu. I to było na tyle, jeśli chodzi o to wideo. Gorąca prośba ode mnie, pomóż mi wypromować ten kanał na YouTubie, daj jakąś łapkę, napisz fajny komentarz. Ciebie to nic nie kosztuje, no poza paroma sekundami czasu, a dla mnie wiele znaczy. Dodatkowo standardowo przypominam o tym, że na szkoła wygrywania kropka p l slash lista możesz dołączyć do newslettera, gdzie wysyłam materiały premium co niedziela. Te materiały wysyłane są tylko raz do listy mailowej. Potem je można zakupić jako zbiór e-maili na szkoła wygrywania kropka p l slash shop. Więc po co masz za coś płacić, jak możesz dostać te e-maile za darmo. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!